Takie autko.
Dobra widzowie, no to nagrywam odcinek.
Czy jakiś rowerek, albo konia.
No i siedmioro dzieckowy dzieciak na brokhaven R P, ale przed tym macie zostawić łapeczkę w górę, tak samo subika na moim kanale, dobijamy sto subów, na sto subów będzie impreza, no to subskrybujcie, walnięcie jakiegoś suba, będzie mi bardzo miło, ale przed tym ja się teraz przebiorę na dziecko, widzowie, no to poczekajcie chwilę, poczekajcie.
Chwilę będę tutaj, bo muszę iść.
Dziecko. Dobra widzowie, poczekajcie, pauza.
W telefonie.
Dobra widzowie, zaraz jestem już, ale, ale jestem no glitcha, mam, nie wiem widzowie co tu się dzieje dzisiaj, no ale prawda, zaraz będą jakieś glitchy, lagi będę mieć strasznie, ja nie wiem, jak mnie wy, widzowie wywali ze serwera, to musiałem pauzę robić, przebrałem się, podoba wam się no skinek dziewczynka.
Nakarmię mojego. Proszę, proszę, proszę. Bardzo się cieszę.
Jeśli sobie po brokhaven, napiszę wam widzowie, mm, oczywiście mm, brokhaven R P. Podoba wam się widzowie? No może, ale jaki kolor byś...
Dobra, to już była biedna dziewczynka. Teraz zaczynamy od normalnej dziewczyny, która ma domek.
Widzowie, no teraz wam napiszemy przykład. Hej, no tak, ale widzowie, dobra, widzowie, jesteśmy tu w ogóle, bo ja to dla was widzę, nagrywam odcinek, jestem dziewczyną. I w ogóle dobra, no zbudujemy sobie jakiś domek. Dobra, będzie ten, ten, ten jakby,
Ale nie przeszkadza mi w odcinku.
dobra, prawdziwy Alan, jestem widzowie nienormalny. No i widzowie, ja chciałem wam powiedzieć, jak mi dobijecie sto subów.
Siemka, jestem taka malutka.
Siemka, jestem taka malutka widzowie i no i teraz, no i zaraz ja pokażę widzowie, jaki to jest mój pokój.
No i daj mi pokój. No i teraz, jak coś, to moi rodzice wyjechali, więc muszę sobie sama, ale mam pięć lat, to sobie poradzę.
To jest mój pokój widzowie. Muszę, muszę widzowie zmienić głos na chwilę, bo jestem jakby udaję na brokhaven. Dobra, to będzie mój pokój.
I co sobie zjem?
Dobra, dzień. Dzięki. Dobra, to będzie mój widzowie pokój. Pokój jakby, no i nie wiem, a ja mogę wam zmienić głos.
Nie wiem, coś mi się popsuł telefon.
Nie wiem widzowie, <laughs> ale ja jestem.
Tutaj kamera mi się popsuła.
No,
No, pogram sobie w chwilę w Robloxa, bo mojej siostry też nie ma.
no coś wam widzowie powiem.
No ale...
I siostra mi pozwoliła grać.
No to pozwolę się z wami. Ktoś sobie normalnie no zagrać. Robloxa możecie, ale widzowie... Nie, nie, widzowie, nie wiem, to nie do mnie. Dobra widzowie, przepraszam was, ale nagrywam odcinek. Od, odcinek widzowie nagrywamy.
Cześć, tata.
Widzowie, dobra. Ja nie wiem widzowie, co tu się dzieje.
Okej.
Nie wiem widzowie, ale widzowie...
Nie.
Dobrze, ale pojedziemy. Pojedziemy do tego Action.
No widzowie.
Tak. A możemy kupić trzy rzeczy, a nie jedną?
Dobra widzowie, ja wam
Dobrze.
coś powiem.
Papa.
No.
Zbigniew Jurczyk.
Dobra, coś wam powiem. Widzowie, że...
Hello, hello.
Co, wujek?
Dobra widzowie.
Nie.
No widzowie, coś wam powiem.
U Alana.
Widzowie, no i w ogóle.
Twojej mamy, a twojej mamy tam nie ma, co?
I wam powiem, że widzowie normalnie no, chciałem wam powiedzieć, że
Nie ma.
No bo dzwonię do twojej mamy, mama nie odbiera, myślałem, że jesteś w domu.
Ja nie jestem w domu.
ale widzowie, to na tyle koniec odcinka. Dziękuję wam, że byliście. Kończymy odcinek.
Siedzę sobie tutaj.
Dziękuję wam odcinek. Jestem widzowie prawdziwy Alan na YouTubie.
To jest.
Koniec odcinka.
Dobra widzowie, no to nagrywamy odcinek z nowego update'u, ale przy... widzowie, przepraszam was wczoraj, że go nie nagrałem, ale mm, po prostu coś się stało. Ale przed tym macie zostawić łapeczkę w górę, tak samo subika na moim kanale, dobijamy sto subów, sto subów będzie impreza, no to subskrybuj widzu z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić powiadomień. I co? Przechodzimy do odcinka z nowego update'u. Ja już wiem, widzowie, co jest dodane. Dobra, bo już coś widzę, ale wy to zobaczycie, jak czy jak zostawicie subika i łapeczkę w górę zostawione, pokazuję. A to straż pożarna w Brokhaven R P. Dobra, mamy kanapę, to jak widzicie, ale wszystkiego wam mm, próbowałem pokazać. Mm, to jest dodane, po prostu straż pożarna i chcę jeszcze zobaczymy. Mamy łóżka. No po prostu mamy szafkę i mamy toaletę. Toaletę, widzowie. No i mamy może to, a może nowy wóz strażacki. Widzowie, jak ja, ja był o tym zapomniałem, to wy byście nie widzieli, a ja wam pokażę. Może widzieliście ten update, ale a mamy dwa nowe wozy, wozy strażackie. Ten, widzicie, to jest też nowy.
Alan!
Prawdziwy Alan, widzowie, jestem, no to na tyle wam dziękuję może z tego odcinka, ale kończymy odcinek i co? Podoba wam, wam się. Jeszcze wam pokażę z tyłu, co jest. Może jeszcze tak no odcinek trochę, żebyście mieli tak, to coś było, dobra, ale nie patrzmy. No i tu po prostu widzowie. Podoba wam się wam widzowie ten update. Oceniajcie w komentarzu ocenkę tego update'u, dobra. Koniec odcinka, widzowie.
Widzowie, bo to nagrywam odcinek z nowego update'u.
Nie ma nikogo tutaj. Boże święty, ale nie możesz teraz...
Prawdziwy Alan jestem, widzowie, ale przed tym macie zostawić łapeczkę w górę i subika na moim kanale.
Dlaczego akurat teraz nagrywasz?
Dobijemy sto subów, na sto subów będzie impreza, na sto subów walnijcie jakiegoś suba, będzie mi bardzo miło.
Boże, to nie, nie, nie nagrywam na tego odcinka.
To przejdźmy, przejdźmy już do odcinka. No i przecież będziemy najpierw dziewczynką, widzowie, muszę być małym bobaskiem, poczekajcie chwilę.
Dobra, jestem malutkim babaskiem.